Cześć, z tej strony Natalia Burzyńska-Mangone. Jest mi ogromnie miło pokazać Ci, co ciekawego kryje w sobie katalog numer 10 Oriflame, już taki totalnie wakacyjny. I moje pytanie na samym początku. Czy lubisz i wolisz, żebym robiła takie szybkie przeglądy, takie jak dzisiaj, gdzie jest tempo, ale jest też więcej pokazanych produktów? Czy wolisz takie, w których raczej tak na spokojnie omawiam, nie wiem, na przykład top 10? Pytam, ponieważ sama jestem ciekawa, lubię robić i takie, i takie, ale tak w odbiorze, jak się lepiej ogląda, daj mi koniecznie znać w komentarzu. I w międzyczasie, jeżeli jeszcze nie lubisz mojego kanału, to koniecznie zasubskrybuj go teraz, to będziesz zawsze na bieżąco z tym wszystkim, co publikuję. A teraz już lecimy z koksem. Katalog trwa od 6 lipca do 26 lipca. I zanim zacznę cokolwiek jeszcze mówić o tym, co w nim jest ciekawego, zwróć uwagę na stronie trzeciej, niezależnie od tego, czy masz katalog papierowy, czy oglądasz go online, tutaj jest kilka takich małych opisów. Ja o tym w sumie jeszcze nigdy tak nie mówiłam na przeglądzie, ale poczytaj sobie, bo ja świadomie wybieram produkty z Oriflame, nie dlatego, że nie wiem, jest to rzeczą przypadku, czy nie wiem, w zasadzie nie wiem czego, tylko właśnie tego, że jest to firma, która bardzo mocno dba o środowisko i bardzo mocno szanuje nie tylko ludzi, no ale właśnie też środowisko. Więc koniecznie poczytaj sobie, jak firma dba o środowisko właśnie tutaj w takich mini skrótach na tej stronie trzeciej. I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli jesteś osobą, która nie ma konta klubowego w Oriflame, a któreś z tych produktów, o których dzisiaj powiem, spodobają Ci się i stwierdzisz, kurczę, chcę je przetestować, chcę je mieć, to bardzo polecam, żeby zapisać się do Oriflame, bo wtedy masz te produkty ze zniżką 20%, a nie masz obowiązku zamawiania co katalog czy na jakąś określoną kwotę. Jeżeli chcesz się zapisać, to zapis kosztuje 6,9, zapis kosztuje. Wpisowe to jest 6,90 i to jest opłata jednorazowa. I ono się dołącza dopiero do pierwszego zamówienia, więc można się po prostu zapisać, żeby nawet obwąchać temat, zobaczyć, jak wyglądają zniżki, dodatkowe promocje i wtedy zadecydować. I aby się zapisać, odezwij się do osoby, która pokazuje Ci to nagranie, albo jeżeli trafiasz gdzieś tam z internetu, tutaj na dole jest przycisk do rejestracji. Dobra, lecimy już teraz na stronę 15 w katalogu. I tak jak mówiłam, to będzie, mam nadzieję, szybki przegląd, w którym pokażę sporo produktów, które uważam, że są naprawdę warte, warte uwagi. I tutaj na stronie 15 nie jest to jeden produkt, co dziwne, ale może dziwne, nie dziwne, ale jest to zestaw raz, dwa, trzy, cztery, pięciu produktów za 25 zł, czyli Ci wychodzi za piątaka Jeden produkt. To jest taki zestaw codzienny i masz tutaj kremik jajeczko, o którym też będę mówiła później w późniejszej części katalogu, to się teraz na nim nie skupię. Krem do stóp, taki bardzo mocno odświeżający. I on jest chyba też dezodorujący, nie, jest odświeżający, dobra. Taki mały krem do rąk, nie mam go tutaj w tej chwili, zostawiłam u męża w restauracji. Dezodorant, bardzo w ogóle lubię tą linię dezodorantów, świetnie działają. I maseczkę do suchej skóry, także jest to bardzo fajny zestaw, czy dla siebie, czy nawet jak, nie wiem, wpadasz do kogoś, czy na domówkę, czy gdzieś tam w odwiedziny po chałupkach chodzisz, to z takim zestawem wpadniesz, to, no to ludziom kopara opadnie. Ale tak jak mówię, no za 5 zł wychodzi jeden produkt. Dobra, strona 19. Aha, no i wszystkie je lubię. To nie tak, że ja polecam, bo tanio, tylko one są naprawdę fajne. Strona 19. Na stronie 19 znajdziesz w ogóle coś, co ja odkryłam zupełnie przypadkiem, ale zakochałam się w tym i już zagościło na stałe u mnie w łazience. Jest to nawet 1 do 1 rozmiar. Odżywka do włosów w sprayu bez spłukiwania, którą spryskujesz kilka razy. No ja mam, dzisiaj nie widać, ale mam dosyć długie włosy i spryskuję, no tak nie wiem, z 5-6 razy, tutaj jest napisane 2-4 razy, ale to na takie trochę krótsze włosy. Na rękę rozcierasz i wsmarowujesz bez spłukiwania. Fantastyczny produkt, ponieważ bardzo mocno odżywia włosy, ułatwia rozczesywanie. Widać, że one są takie bardziej śliskie. Moje włosy są takie z natury bardziej sianowate, więc naprawdę mega mi podpasował i on nie obciąża. I jest tak obłędnie wydajny, że ja go stosuję już od ponad pół roku, bo ja go poznałam chyba w grudniu czy w listopadzie 2001. W tej chwili jest co? Jest lipiec i to jest dopiero moje drugie opakowanie, a używam naprawdę co każde mycie. I jeszcze moje dzieci używają, spryskuję moim dwóm córkom włosy, jedna ma dłuższe niż moje, więc naprawdę jest niesamowicie wydajne. Ok, na stronie 31, zobacz, jak nam szybko dzisiaj idzie. Są dwa bardzo fajne produkty. W zasadzie chciałam pokazać jeden, ale teraz przeczytałam, czym jest drugi i opowiem też o drugim. Tutaj mamy krem z filtrem 50 do twarzy, bardzo lekki. Nakładaj go sobie pod makijaż codziennie. Jeżeli chcesz zachować świeżą skórę, zdrową, bez przebarwień, to to jest must have i to nie tylko na wakacje, ale na cały rok. Teraz coraz więcej się mówi o filtrach i o tym, że trzeba je stosować. Ja naprawdę jestem ogromnie z tego powodu szczęśliwa. I ja też o tym mówię, dlatego filtr 50 koniecznie, koniecznie na twarz. W ogóle zwróć uwagę, że w produktach do twarzy z Oriflame większość produktów do twarzy już ma filtr w sobie. I czy to są kremy, czy to są podkłady, ale tak dodatkowo, zwłaszcza teraz na lato, stosuj.
A tutaj tym drugim produktem to jest peeling enzymatyczny, który nie ma drobinek, więc no, do bardzo delikatnej czy trądzikowej skóry, której no, nie powinno się traktować takimi drobinkami, które mogą roznieść bakterie na całej twarzy. Ten jest naprawdę świetny, nakłada się i tak się czeka chyba z 10, no dobra, 20 minut tutaj jest napisane. I się spłukuje, także świetny produkt i naprawdę widać, że ta skóra jest dużo bardziej świeża. Strona 34, idziemy dalej i powiem tak, to, że ja wybieram jakieś produkty z katalogu, to nie znaczy, że inne są B. To znaczy, że ja po prostu wybrałam trochę, no bo nie jestem w stanie o wszystkim powiedzieć. I tutaj produkty na dwóch stronach. I coś, o czym jeszcze nigdy nie mówiłam, a mianowicie mgiełka z serii Mind and Mood. W ogóle te produkty nigdy nie są w katalogu. Teraz zobaczyłam po raz pierwszy, że one tak widnieją normalnie w katalogu, bo jest to zazwyczaj taki osobny katalog albo taka osobna zakładka na stronie. Wrzucę tutaj w opisie pod filmikiem linka, gdzie można sobie poczytać więcej o nich. Więc powiem o tym dzisiaj. Jest to mgiełka, której ja osobiście nie testowałam jeszcze, ale muszę przetestować i tak chyba w tym katalogu sobie zamówię, tak myślę, która powoduje to, że ona ułatwia, może nie tyle ułatwia zasypianie, co wpływa nie na stan snu, brakuje mi słowa, na jakość snu. Rozmawiałam z koleżanką, która miała okazję właśnie stosować, ona też nie miała problemu z zasypianiem, bo ja w ogóle nie mam problemu z żadnego zasypianiem, zasypiam w locie na poduszkę. No i tak myślałam, że to nie będzie produkt dla mnie, ale ona mi powiedziała, wiesz co, ja mam ten taki zegarek, co ja tu już też z Oriflame od jakiegoś czasu noszę, i on mierzy jakość snu i mówię, że przy tym ten sen taki regenerujący w ciągu nocy wydłużył się i wstaje wyspana, więc to mnie totalnie przekonało, ponieważ ja mam niestety krótką tą fazę snu i na pewno będę to testować. Tak w sumie zapomniałam o nim, szczerze mówiąc, od naszej ostatniej rozmowy, bo nie pojawiał się w katalogu, jak gdzieś tam nie dogrzebywałam się do nich, więc na pewno tak, już ja sama siebie przekonałam właśnie tym, co teraz mówię. Muszę go sobie przetestować, no i będę mierzyła i dam Wam znać, jak tylko będę miała wyniki. W ogóle cała ta seria, poczytaj sobie o niej tutaj właśnie pod tym linkiem, bo jest to seria, która wpływa na nasz mózg i powoduje, że on albo jest bardziej, powoduje, że my jesteśmy takie bardziej pobudzone, albo bardziej zrelaksowane, albo bardziej skupione, w zależności, albo bardziej pewne siebie, w zależności od tego, czego potrzebujesz. Jest to wszystko udowodnione naukowo, więc to nie jest jakieś widzimisię, bo nie wiem, lawenda uspokaja. Nie. To jest potwierdzone badaniami aktywności mózgu. Okej, aha, a na drugiej stronie mam astaksantynę i ja tutaj u góry podlinkowuję do filmiku, w którym mówiłam o niej szerzej, bo na Ten filmik cały musiałby być o astaksantynie. Natomiast, żeby Cię zachęcić do obejrzenia tego filmiku, jest to najsilniejszy znany, naturalny przeciwutleniacz, który powoduje wszystko to, co powodują przeciwutleniacze, ale ten jest najsilniejszy, czyli wymiata wolne rodniki z organizmu, powoduje, że nasza skóra się wolniej starzeje, jest bardziej elastyczna. Teraz na lato jest to genialny produkt, ponieważ on daje nam naturalną ochronę przeciwsłoneczną i opalamy się nie na czerwoną zjarkę, nie spalamy sobie skóry, tylko ładnie się opalamy, ponieważ on chroni skórę. Dodatkowo działa na różne zapalenia w organizmie, redukuje je i to jest też taki produkt, po którym można bardzo szybko zobaczyć różnicę, jeżeli jakaś choroba Cię łapie, jakieś przeziębienie, czy właśnie czujesz jakieś zapalenie, zjadasz kilka kapsułek. Na co dzień się zjada jedną, tak? Ale jeżeli masz jakieś tam większe potrzeby, możesz ich zjadać więcej. Odsyłam znowu do filmiku, bo ja tam o tym mówiłam. I wtedy następnego dnia rano wstajesz jak niemowlaczek, tak? Zdrowy niemowlaczek. <laughs> Także astaksantyna to jest produkt, który kochamy, no jest w promocji, nieczęsto jest w promocji, więc warto z tego skorzystać. Strona 30, 40, która? Pierwsza. I teraz przyspieszamy tempo troszeczkę. Jeszcze jeden produkt wellness, a mianowicie kapsułki na włosy i paznokcie, które realnie wzmacniają paznokcie, powodują, że są bardziej błyszczące, nie łamią się, ale zauważysz bardzo szybko wysyp baby hair. Twój fryzjer nie uwierzy i będzie pytał, co stosujesz. I jest to też potwierdzone u nas w zespole. Każda osoba, która miała okazję testować, mówi, że fryzjer się skapnął, że coś się dzieje i pytał, co bierze. I to jest właśnie to. Tylko uwaga, nie jedno opakowanie, tylko to jest kuracja 3 miesiące. Trzeba sobie zamówić kurację 3-miesięczną, czyli 4 opakowania, bo jedno opakowanie trwa tyle co katalog, czyli 21 dni, czyli żeby były 3 miesiące, trzeba wziąć 4 opakowania. I to jest ten produkt, naprawdę polecam, niezależnie od tego. Tak, i też nagrywam o tym filmik, także też podlinkowuję. I tam też wrzuciłam w tym filmiku przed i po, więc zachęcam do obejrzenia. Strona 47. Na 47, w zasadzie chciałam 46, są produkty znowu do opalania i tylko chcę o nich przypomnieć. Rewelacyjnej jakości, sprawdzą się na każdej szerokości geograficznej, są przebadane. Tutaj mam akurat dla dzieciaczków, tutaj mam 30 dla siebie. Wzięłam tą 30, chciałam wziąć 50 w sprayu, ale akurat się skończyła w magazynie, spóźniłam się i tak sobie czekam, aż się znowu pojawi. To jest ta, są fantastyczne. I ten po opalaniu też jest bardzo dobry. Ok. Strona 51, tutaj mam skrzętnie napisane, to jest właśnie jajeczko. Ono takie jest wielkie na stronie, ale ja pokażę. Ja tutaj mam zawsze przy biurku takie jedno.
Takiej wielkości. To jest kremik uniwersalny i dziś powiem o takim niestandardowym zastosowaniu, bo jest świetny na ugryzienia komarów. Kiedy cię komar chapnie, smarujesz się tym i swąd przechodzi. Także a oczywiście tutaj na to wszystko, co jest w katalogu opisane, na wszystkie suche skórki, usta, zamiast błyszczyka, zamiast kremu pod oczy, jak najbardziej się sprawdzi na jakieś tam wyjazdy. I się zmieści do kieszeni, do każdej, nawet najmniejszej torebki. Na stronie 52 i 53, tutaj nie będę opowiadać o żadnym produkcie z osobna, tylko zwróć uwagę, jest cała masa maseczek. My kobiety kochamy maseczki i tutaj do każdej potrzeby twojej skóry znajdziesz maseczkę. I tutaj są też takie, zobacz, w takich dużych wydaniach, więc nie tylko takich jednosaszetkowych, ale w takich dużych, jeżeli lubisz robić je sobie regularnie. Bardzo je polecam. No w zależności od tego, czego potrzebujesz, tak, czy masz, no tutaj jest wszystko opisane, może tak, nie będę o tym teraz opowiadać, bo to nie był mój cel, tylko chciałam zwrócić uwagę i jeszcze na kolejnej stronie też jest jedna maseczka, ale taka typowa do suchej skóry. Teraz tutaj mamy stronę 66. Na stronie 66, zaraz, bo mi coś... Jest seria NovaAge. Ja dawno nie mówiłam o seriach NovaAge. Jest to seria, która tak może Cię wystraszyć cena, znaczy wystraszyć, nie wystraszyć. 379 zł w katalogu, dla nas niższa cena, no odejmij sobie 20%, jeżeli masz kartę klubową. Tak jak mówiłam, osoba, która Ci pokazuje ten filmik, Ci tą kartę klubową zrobi, albo tutaj na dole pod filmikiem jest link. Jest to seria, która stosowana razem, czyli nie, że kupujesz każdy produkt osobno, ale używasz wszystkich razem, daje Ci siedmiokrotnie lepszy rezultat niż pojedynczo. I co ona Ci daje? Akurat ta konkretna seria rozjaśnia przebarwienia i wszystkie inne problemy z nierównym kolorytem skóry, czy ona nie jest, nie wiem, taka ziemista, czy żółtawa, czy masz jakieś blizny, niezależnie od tego, co tam się dzieje, ta seria Ci to rozjaśni i rozświetli. Ona cudownie rozświetla i dlatego ją dzisiaj chciałam pokazać, dlatego że jeżeli masz cerę ładną i gdzieś tam tylko walczysz z przebarwieniami, nie chcesz się nakładać podkładów, ona Ci będzie pięknie rozświetlać, będzie to wyglądało fantastycznie. No i oczywiście ona także jest z filtrem, tak? Czyli tak jak każda seria. Nie wiem, czy tutaj jest napisany filtr, tak, 30, także spokojnie można z samym tym wychodzić. Możesz oczywiście poczytać o tym też na stronie Oriflame, tam też w linku, tak, wrzucę też link do poczytania o tych seriach. Strona 71 i tutaj mamy produkt, który jest sprawdzony przez osoby z cerą trądzikową albo z rozszerzonymi porami. Teraz też w lato to się może dziać częściej. I tutaj jest produkt, który nakładany na twarz minimalizuje, zwęża pory i też świetnie właśnie działa na cerę dorosłą trądzikową. I do tej serii są jeszcze dwa produkty, tutaj one w tej chwili nie są w promocji.
I także dla nastolatków się nadaje. Także jeżeli masz jakiś problem z cerą tego typu, to będzie produkt odpowiedni dla Ciebie. I tak jak mówię, ja to podkreślam, ja wybieram produkty, które naprawdę są albo przeze mnie przetestowane, albo przez ludzi z mojego otoczenia, którzy sprawdzili na sobie i ja byłam zachwycona ich rezultatami, bo widziałam. Więc to nie jest, nie wiem, od czapy, bo w katalogu jest tak napisane. Ja to widziałam. Dobra, idziemy dalej. Strona 103, już na szczęście się przesuwam trochę dalej w katalogu. Po drodze też widziałam dużo fajnych rzeczy, no ale cóż, coś trzeba wybrać. Jest seria lakierów i ja ją kocham. Dlaczego? Dlatego, że ja jak pomaluję sobie paznokcie, to mi się potem nie chce ich zmywać i im dalej do zmywania, to tym lepiej dla mnie. A stosując ten lakier, któryś kolor, tutaj mam akurat taką krwistą czerwień, to jest ten. I stosując ten, on nie jest czarny, tylko jest przezroczysty. To jest lakier nawierzchniowy żelowy, paznokcie trzymają się do 11 dni. Serio, na moich się nic nie chce trzymać, a te normalnie mur beton. Piękny efekt, bardzo trwałe i bardzo szybko schną, co też jest dla mnie czymś, co takim argumentem, który do mnie mocno przemawia. Co dalej? Strona 104, aha, daleko. Tak się cieszyłam, że tak przeszliśmy już sobie dalej, a tutaj już tylko jedną karteczkę przeskakuję. Aha, taka szybka zajawka, bo ja o nim w innych przeglądach mówiłam częściej, w końcu sobie kupiłam. Jest to podkład, ale mi faluje katalog. Jest to podkład Giordani Gold Silk, Liquid Silk, czyli płynny jedwab i faktycznie on jest tak niesamowity w dotyku, że tego się nie da opisać. Ja w życiu czegoś takiego nie dotykałam. Ma dosyć, no, fantastycznie w ogóle, ja mam go w tej chwili na twarzy. Ja się też leczę dermatologicznie, więc tego widać jakieś tam pewne przebarwienia, ale tutaj chciałam to pokazać, dlatego że jest powiedziane, że on tak kryje nisko bądź ma średni stopień. Ja powiem tak, on mi kryje. Czasami muszę, jeżeli na przykład, nie wiem, smaruję się rano, no to gdzieś tam po południu sobie dosmarowuję, ale jest naprawdę genialny i daje taki efekt, że jakbyś miała drugą skórę, w ogóle go nie widać. Jedyna rzecz, która tak dosyć mnie denerwuje i to o tym też pokażę, że no ma tą pipetkę, ale jest tak płynny, że on mi się po prostu no, rozchlapuje, tak jak widać, no to jest mój z łazienki, nie wiem czy widać, on ma to już pochlapane. Ja po prostu sobie nakładam, nachlapuję trochę na ręce, rozsmarowuję, może nie profesjonalnie, no ale mówię, jako użytkowniczka po prostu robię tak. Pół minuty, nawet nie wiem, 15 sekund i podkład jest na twarzy. Ale naprawdę jest genialny i zakochałam się w nim. Ja mam akurat odcień ten najjaśniejszy, nie mam porcelanowy. Okej. I jeżeli chodzi o podkłady, jeżeli potrzebujesz czegoś właśnie bardziej kryjącego i no to tutaj jeszcze bardziej kryjącego, to ten i on jest też w rewelacyjnej promocji 29,99 w katalogu, a normalnie kosztuje 64,90. I tak jak mówię, jeszcze ty masz zniżkę, więc Giordani Gold zawsze możesz w ciemno brać, tylko musisz dopasować do swojej cery.
Ok. I co ja chciałam? Aha, ten co pokazywałam, to on jest na okładce, na ostatniej stronie. Tutaj był podkład Liquid Silk na stronie 104, teraz strona 115. I na 115 co my mamy? Co my tutaj mamy? Mamy olejki. Olejki do włosów i odżywczy i ochronny. No teraz latem słońce nam praży włosy i one tak sobie średnio potem wyglądają. Jeżeli jeszcze pojedziesz gdzieś nad morze, czy będziesz chodzić na basen, to one będą mocno cierpiały, dlatego potrzebują dodatkowej ochrony. Kocham olejek ochronny, nie przeciąża, możesz nakładać na końcówki albo na całe włosy, ja po prostu na całe nakładałam. Nakładałam sobie kilka kropel, no takich kilka pompek na te moje długie włosy. Tak, i po całości. Moim dzieciom to nawet na grzywki nakładałam i nie było efektu przetłuszczenia, a włosy były naprawdę tak widać, że one są takie odżywione, takie błyszczące, sprężyste. Bardzo polecam ten olejek, ten tutaj. Ochronny. Ten odżywczy też jest spoko, ale tutaj jest jakaś nowa wersja i tego jeszcze nie używałam, więc nie wiem. Jeżeli wiesz, to się wypowiedz. Dobrze. Strona, tutaj miałam 115, 116, znowu nie polecimy za daleko, ale właśnie, jeśli chodzi o włosy. Tutaj mamy szampon i ja go chcę pokazać, ponieważ dużo o nim dobrego słyszałam, że fantastycznie działa na skórę głowy, bo on tutaj ma mnóstwo minerałów, które są potrzebne właśnie naszej skórze i widziałam nawet efekty na dzieciach, które miały jakąś taką ciemieniuchę, której niczym nie dało się zlikwidować i po tym szamponie przechodziło. Ja mam problem ze skórą głowy. Po urodzeniu drugiej córki gdzieś tam zaczęły mi się problemy z bardzo taką wrażliwą. Miałam taki przez bardzo, no przez te wszystkie lata, no od 6 lat, problem, że nic mi nie działało. Znalazłam jeden, jedyny szampon we Włoszech, który ściągałam sobie z Włoch i to był jedyny, który mi pomagał, w Polsce nie było. Aż w końcu rok temu wykorzystałam mój roczny zapas. No i zaczęłam się męczyć, nawet takie, wiecie, apteczne mi nie pomagały, aż w końcu mówię już dobra, skoro nic mi nie pomaga, to będę używać tego, bo widziałam, co on robi ze skórą głowy. Pierwsze opakowanie nic, drugie opakowanie nic. I teraz byłam u dermatologa właśnie z cerą i też porozmawiałam o tej skórze głowy. Pani dermatolog mi zaleciła jakiś tam znowu szampon apteczny. Ja wracam do domu i mówię, dobra, no to zobaczmy, jak ta moja skóra. I powiem Ci, że nie mogłam wyjść z podziwu, bo problem się skończył. Po prostu potrzebowałam więcej. I oczywiście ja Ci nie gwarantuję, że jeżeli masz jakieś problemy, nie wiem, takie typowo dermatologiczne ze skórą głowy, to Ci przejdzie. Bo nie, no bo musisz iść do dermatologa, tak? Ale ja po prostu chcę pokazać, że to czasami potrzeba trochę więcej i warto dać mu szansę, bo jeżeli właśnie coś ze skórą głowy jest nie tak, to ten szampon będzie świetny. I on też na włosy bardzo fajnie działa. Ja nie narzekam wcale, że tylko skóra głowa, włosy to już nie. Bardzo dobry jest. A tutaj tuż obok mamy Swedish Spa Masło do ciała, które pokażę, ono jest takie duże, pięknie pachnie i cudownie nawilża. Ono jest takie twarde i, znaczy nie, dobra, twarde. Pokażę. No nie jest jakieś takie super twarde, ale ono tak się idealnie wchłania, nie zostawia takiej tłustej, klejącej się, nie wiem, otoczki filmu na skórze, tylko idealnie się wchłania, pozostawia taki świeży. Mi się to z takim właśnie spa kojarzy, dokładnie tak jak się nazywa. I niesamowicie nawilża, dwa razy bardziej nawilża niż jakikolwiek inny balsam czy krem z Oriflame. Także tak, na takiego maksymalnego nawilżenia masło do ciała zakochasz się w nim, naprawdę zakochasz się w nim. Nie znam osoby, która by się w nim nie zakochała. Ok, już mamy się ku końcowi, a teraz na stronie 119. Tutaj proszę Ciebie, jeżeli masz ten problem albo ktoś z Twojej rodziny ma, o testy, bo nie testowałam tego, ale chcę zwrócić Twoją uwagę, bo to jest produkt podobny do innego w katalogu. Ja cały czas myślałam, że to był inny, że to był żel pod prysznic, ale tak teraz przeglądałam, mówię, kurczę, to nie jest żel, to jest szampon przeciwłupieżowy z organicznym olejkiem z drzewa herbacianego i aloesem. Na bank przetestuję, dam mężowi, no ja już teraz nie mam tego problemu, ale mój mąż jeszcze ma, w zasadzie właśnie muszę powiedzieć, żeby... No dobra, będziemy testować, dam znać, ale jeżeli Ty wcześniej przetestujesz, to napisz w komentarzu i będziemy tutaj działać i wspólnie się dzielić doświadczeniami. Strona 123. Na 123 mam krem dzieciaczkowy, krem do dzieci. To on jest, zobacz, zwróć uwagę, on nie jest duży, ale jest bardzo wydajny i nawet dla AZS-owców, dla dzieci z problemami skórnymi. Zapytaj osobę, która pokazuje Ci ten filmik. Mamy taką grupę na Facebooku, gdzie się dzielimy efektami przed i po stosowaniu produktów. Poproś o dodanie i zobaczysz, co ten krem robi ze zmianami skórnymi. On jest niesamowity. Oczywiście nie tylko dla dzieci, dla osób dorosłych także. Natomiast no, nawet dla dzieci. On tutaj funkcjonuje od pierwszego dnia życia. Także jest to coś, co ja mam w domu i no to każdej powierzchni ciała pasuje. Tak samo ten tutaj do mycia ciała i włosów, tak samo dla dorosłych. Jeżeli masz bardzo wrażliwą skórę, śmiało możesz ten produkt też sobie zamówić. I strona 125, no jeszcze, no dobra, jest moja ulubiona seria do włosów. Gdybym nie miała problemów z skórą głowy, używałabym tego szamponu. Tą odżywkę cały czas używam, bo ją uwielbiam. Ona jest bodajże proteinowo-humektantowa, czyli taki kombos tak naprawdę. I ten szampon, one dają takie miękkie włosy, one mi się tak pięknie potem układają. No rzadko używam ze względu na skórę głowy, ale tak jak mówię, ja mam, to jest w ogóle coś takiego, co prawdopodobnie 99% z Was nie ma. <laughs> Więc bardzo polecam, są świetne i do tego jest jeszcze maska do włosów. I strona 133.
Krem do stóp tutaj. Krem do stóp. Jest to krem, który musisz przetestować i tutaj mi zaufaj. Ma 10% mocznika, więc cudownie zmiękcza nawet najtwardsze pięty. Teraz, kiedy chodzimy w sandałkach, te stopy są nawierzne zawsze tak naprawdę, nie tylko teraz. Zimą tak samo, bo same dla siebie musimy o siebie dbać, chciejmy o siebie dbać, a nie tylko, żeby nas inni widzieli. Dla własnego dobrego samopoczucia. I po tym, jak nakładam wieczorem ten krem, to moje stopy, ja czuję, jak one by robiły takie ach, dzięki. Więc bardzo polecam, jest rewelacyjne. I co tutaj jeszcze? W zasadzie chyba już pokazałam wszystko, bo tutaj pokazałam to, wcześniej pokazywałam i jeszcze na końcu zakochałam się w tej nowej serii żeli pod prysznic. Mają bardzo intensywny zapach. Znaczy to nie jest tak, że on tak bardzo mocno pachnie, ale chodzi o to, że on się potem długo na skórze utrzymuje, potem cała łazienka pachnie, jak się otworzą drzwi, jeszcze w domu tym pachnie, więc uwielbiam i teraz mają bardzo fajną cenę. Także posłuchaj, tak jak mówiłam, to był mój przegląd. Katalog trwa do 26 lipca. Zamawiaj śmiało, zapisuj się śmiało, ponieważ to do niczego nie zobowiązuje, a już możesz zobaczyć, jakie masz zniżki, powkładać sobie do koszyka. Teraz jest fajny program Witamy, podlinkuję go, jak tylko zrobię o nim filmik, chyba że już go mam, nie wiem. Tutaj go podlinkuję albo na końcu tego filmu, więc też zobaczysz. To jest program z nagrodami dla osób, które po prostu się teraz zapisują i Oriflame po prostu za zakupy takie normalne, standardowe właśnie nagradza. Także zachęcam, na pewno znajdziesz coś dla siebie i potem w komentarzu podziel się, co tobie się najbardziej sprawdziło, w czym się zakochałaś, co jest dla ciebie hitem hitów. No i będziemy się tutaj wymieniać spostrzeżeniami. A jeżeli masz jakieś pytania, to też śmiało pisz. I pamiętaj o subskrypcji kanału i o lajku, ponieważ bardzo mnie to motywuje do dalszych filmów. Pozdrawiam!